Znajdujemy się w budynku Szkoły Muzycznej w Międzyrzeczu, gdzie zechciałam zaprosić do rozmowy Paulinę Kozdrowską, tegoroczną stypendystkę 26. edycji stypendialnej Wspieramy Młode Talenty. Paulina zauroczyła mnie swoją grą na flecie poprzecznym, którą zobaczyłam i wysłuchałam na wręczaniu właśnie nagród i stypendiów w Międzyrzeczu w szkole, w Zespole Szkół Budowlanych. Paulina wydała mi się na tyle piękną i zdolną kobietą, że postanowiłam poznać ją bliżej, a uważam, że najlepiej zrobi, mówiąc na swój temat sama. Powiedz mi, Paulina, w jakiej uczysz się szkole?
Uczęszczam do pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Heliodora Święcickiego w Międzyrzeczu do trzeciej klasy. Jestem teraz w klasie trzeciej maturalnej.
Czyli sporo nauki i pracy przed Tobą.
Tak, bardzo dużo.
I nie tylko szkoła wchodzi tutaj w rachubę, bo jak już wcześniej wspominałam, jesteś stypendystką, czyli doskonale grasz na instrumencie, jak już słyszeliśmy wcześniej. Zainteresowałaś się fletem poprzecznym, ale zaczynałaś od innego instrumentu. Powiedz, kiedy to było i jak weszłaś na ścieżkę muzyczną?
Tak. No, istniał taki zespół Antique Fomore i wtedy właśnie moja mama mnie jakby zmusiła do tego, żebym tam chodziła. No i zaczęłam chodzić od drugiej klasy podstawówki i zaczęłam tam grać na flecie prostym. No i gram w tym zespole aż do teraz.
To znaczy 8 lat już jest, tak?
Tak, już przez 8 lat.
W tym zespole występujesz. Ale flet prosty, a potem co się stało, że nagle flet poprzeczny się pojawił?
No, zawsze to było moim marzeniem i zawsze o tym marzyłam i pewnego dnia zobaczyłam ogłoszenie w szkole muzycznej, że jest nabór do szkoły muzycznej na flet poprzeczny, no i od razu weszłam, wzięłam.
I grasz już ile lat na flecie poprzecznym?
To jest właśnie, teraz kończę czwartą klasę, czyli już mam w tym roku dyplom. No jednak nie jest to tylko moje hobby. Swoją przyszłość wiążę z językiem niemieckim. Chciałabym studiować w Szczecinie na Uniwersytecie Szczecińskim filologię germańską.
I co dalej? Po studiach.
No po studiach
Jak myślisz sobie wyobrazić dalej swoją karierę?
chciałabym być nauczycielką, najbardziej w szkole podstawowej i pracować z małymi dziećmi.
Jednak zdecydowanie dzieci.
Tak, tak. No to zdaję polski na podstawie, matematykę obowiązkową na podstawie i rozszerzony niemiecki.
Jak się czujesz w tych przedmiotach?
No, jakby tak powiedzieć, jestem humanistką, więc z matematyką mam trudności i dlatego najbardziej się jej obawiam.
A powiedz, nie będzie ci żal rozstać się z tą szkołą muzyczną, w której jednak spędziłaś trochę czasu?
No oczywiście, że będzie żal, będę tak tęsknić za tym instrumentem, chociaż będę nadal grała, bo to jest już mój instrument, więc...
A proszę mi powiedzieć jeszcze na koniec, jaki utwór zagrałaś?
Zagrałam Habanerę z opery Carmen Georgesa Bizeta.
Dziękuję Ci za wywiad, życzę dużo sukcesu w życiu i powodzenia.
Też dziękuję również. Dziękuję.